Dzień dobry, witam Państwa na przetargu na, e, ofertowym na dzierżawę nieruchomości mienia komunalnego gminy Roźwienica. Komisja w składzie Franciszek Liszka, Marek Czarniecki, Tomasz Kut przeprowadzi postępowanie. W minionym czasie wpłynęła jedna oferta.
Jedna oferta. Przedmiotem przetargu jest
Przedmiotem przetargu jest działka numer dwieście siedemdziesiąt sześć e, łamana przez piętnaście, powierzchnia działki całkowita osiem i pół hektara. Chorzów, jest to część, część, część działki tej y, przeznaczona do użytki zielone, przeznaczona do wydzierżawienia. Y, W wymaganym czasie wadium y, pan Malec Bogdan, Chorz-, Chorzów.
wymaganym Chorzów.
Nie, to też nie.
I tenże sam złożył ofertę.
Dobrze. I złożona przez niego oferta. Przystępujemy do otwarcia oferty na dzierżawę gruntu. Czy się nie jest? O, jest.
To już kopię może są znaczy na nich.
Oferta. Malec Bogdan, Chorzów. Zgłaszam ofertę dzierżawy części działki dwieście siedemdziesiąt sześć przez piętnaście położonej w Chorzowie o powierzchni osiem i pół hektara. Oferuję czynsz dzierżawny w wysokości dwa dwadzieścia pięć kwintala żyta według ceny do podatku rolnego w danym roku. I jest wymagany, zgodnie, zgodnie z ogłoszeniem jest wymagana stawka. Więcej ofert nie ma. Dziękuję bardzo.